Cześć, nazywam się Sebastian i będę robił coś, czego nie robiłem. Będzie to próba naprawy i nastrojenia pianina. Jeśli się wszystko uda, to można próbować robić to samemu. Oczywiście nie jest to film instruktażowy dla kogokolwiek polecany ze względu na moją niewiedzę, a panów, którzy mają odpowiednią wiedzę, proszę o opuszczenie tego filmu, bo komentarze wasze będą jak najbardziej zbędne do tego. O co chodzi? Ja sobie to wymyśliłem w ten sposób, że sprawdzę, o co chodzi z tym pianinem. Zakładam, że ludzie, którzy to oglądają, są zwykłymi ludźmi jak ja, mają też dzieci i chcieliby po prostu dla tych swoich dzieci kupić jakiś tanie, tani instrument właśnie klawiszowy jak pianino, próbować je nastroić czy naprawić. A jeśli dziecko będzie zainteresowane na tyle i będzie to wszystko szło lepiej, wtedy można zakupić lepszego sprzętu, jakość i, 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 i wtedy wzywać już profesjonalistę, który pomoże nam ten instrument doprowadzić do porządku i do ładu. Tak jest przynajmniej moje zdanie. Ja tutaj będę próbował, więc tak, y, y, instrument został rozebrany przeze mnie. Y, już tutaj widać, jakieś postępy są. Chociaż może okazać się, że to są raczej w dół niż do góry. Ale cóż, próbujemy. Więc tak, ja po rozebraniu tego, to nie jest dość skomplikowane. Wszystko, jeśli ktoś potrafi coś zrobić w garażu, więc powiem tak, rozebranie jest bardzo proste, nawet narzędzi specjalnie nie potrzeba, bo to wszystko można zrobić rękoma w większości. I, i tutaj jest cała gruba blacha sobie z tyłu, która ma wytrzymać naprężenia wszystkich strun, których jest od cholery, jak widać. Naprężenia są ogromne, więc tutaj trzeba zobaczyć, czy cały ten, ta płyta rezonansowa, czy jak się to nazywa, cały tutaj patent nie jest gdzieś uszkodzona. Jeżeli nie, no to są szanse, że się uda to zrobić. I struny są jakby wszystkie. Jak widać, to jest podzielone na, na takie grupy. Tu są pojedyncze struny, tu są po dwie, a tu wszędzie już są po trzy. Z różnym tam tematem, bo tu są krótsze, więc dźwięki będą wyższe, tu są trochę dłuższe i bardzo długie. Tu stoi gitara, więc ja tam mogę ze cztery piosenki na ognisku zagrać i to w wątpliwej jakości.
Jak dużo, dużo, dużo Polaków. Przynajmniej z czasów, kiedy, kurde, stary jestem, dobra. I teraz tak, tu znalazłem taki błąd. Jeden z tych młoteczków jest uszkodzony, bo nie odbijało, nie odbijało tego młoteczka, który uderza w strunę, i tam tasiemka jest przerwana, trzeba ją po prostu zleperować, czyli wymienić. Następny problem, dlatego też musiało to zostać wymontowane. Następny problem, który znalazłem, to jest wszystkie te tutaj filce na tych klawiszach zostały zużyte, no bo są wyklepane tak, przez co, jak widzicie, one są już tutaj wciśnięte. Przez to potem klawiatura się zachowuje w ten sposób, że jak ona już jest, to delikatnie ruszając okazuje się, że ona ma taki luźny skok wyczuwalny pod palcem na niektórych albo na większości tych klawiszy. I moim zdaniem to jest właśnie przez wyklepane te wszystkie, jak widać tu na czarno, punkty. Więc ja ten filc wymienię, bo nie jest drogi i myślę, że to powinno zaradzić temu kłopotowi. Co do samego strojenia, to powiem tak. Myślę i wydaje mi się to w taki sposób, że nie różni się to wiele od dokręcania precyzyjnego głowicy w motocyklu czy w samochodzie kluczem dynamometrycznym. Tylko tutaj tą dynamometrią zajmiemy się swoimi mięśniami. Ten klucz powinien być z dłuższą rączką, to by pozwoliło na to, żeby było to bardziej odczuwalne i, i lepiej można by było to wszystko dostrajać. I teraz jak ja to widzę? Więc tak, potrzebna nam będzie, o co chodzi z klawiaturą, gdzie co znaleźć, czyli jakiś taki opis. Klawiatura jest podzielona na oktawy. Raz, dwa, trzy, cztery, no są te wszystkie oktawy. Czyli to są klawisze, ileś tam ich sztuk trzeba sobie policzyć, tak? Ale to są taka sekwencja dźwięków C, D, E, F, G, A, H. To są te białe klawisze. I te czarne klawisze to będą różne gisy, fisy i, i inne takie isy, że tak powiem. I teraz wszystkie te oktawy, jak oni to nazywają, są podzielone na takie dwa i trzy czarne, dwa i trzy czarne, dwa i trzy czarne. Tak można właśnie na klawiaturze tutaj sobie znaleźć. Są właśnie dwa i trzy. Znowu dwa i trzy. I to będzie jedna oktawa. I ona się zaczyna od białego tutaj przed tą dwójką. Od białego przed tą dwójką. I to jest zawsze ta oktawa, odtąd dotąd. I, i tych oktaw, one tu się nie zaczyna od początku oktawy i nie kończy też na oktawie, ale to sobie można znaleźć wówczas. O, tutaj będzie się zaczynała, bo dwa i trzy i tu się zaczyna. Zaczyna się od tej sekwencji, jak powiedziałem, C, D, E, F, G, A i H. Gdzieniegdzie w tych stroikach znalazłem, że te H to się nazywa B. Nie wiem, o co chodzi, ale niech się nazywa jak się chce. E, Jakieś są e, takie... Aha, no i żeby to nastroić, trzeba będzie kręcić, wiadomo, tymi tutaj stroikami. Nimi się kręci bardzo delikatnie. Powiedzmy sobie, że głowica już jest dokręcona i staramy się jej nie przekręcić, ale jednak podokręcać, więc, więc to trzeba być bardzo, te ruchy będą nawet nie, nie ćwierć, nawet nie pół, nawet nie jedna czwarta obrotu, to będzie naprawdę tam milimetrowe ruchy ta struna, bo łatwo je pozrywać podobno. Mi się jeszcze nie udało. Na szczęście chyba. No i teraz tak, jak to nastroić? Więc trzeba by było, bo uszu mamy średnie uszy, nie jesteśmy muzykami. Może gdzieś tam na gitarze coś. Ale to przy tej ilości strun i wszystkiego to jesteśmy trochę słabi na to, przynajmniej ja. No i teraz się wspomagam tutaj e, częstotliwości stroju temperowego. Mam taką tu tabelkę. Ona jest dość istotna, e, bo tu nie wystarczy tylko nastroić. E, no, chodzi o to, że musi być ten strój temperowy. On się tak nazywa ze względu na to, że żeby to wszystko miało ręce i nogi, bo inaczej się tego nie da nastroić, jak tylko właśnie w ten sposób. I teraz tak, e, są jakieś tam dwie historie, oni tu ludzie wszyscy opowiadają, co pogrzebałem w necie, że czterysta czterdzieści herców albo czterysta czterdzieści trzy. To jest takie nowocześniejsze i na koncertach grają i w ogóle. Mówimy o tym dźwięku wyjściowym, yy, czyli w czwartej oktawie dźwięk A. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że nas to, znaczy mnie tak nie bardzo to interesuje, czy to będzie czterysta czterdzieści czy czterysta czterdzieści trzy, ponieważ jak już wcześniej mówiłem, ten instrument, jeśli uda mi się go zreperować, to będzie po to, żebym ja miał swój ubaw, zabawę, oczywiście i przede wszystkim mój syn jakby się zainteresował, będzie fajnie, fantastycznie. Wówczas będzie od tego lepszy spec i, i, i pewnie też lepszy instrument i, i, i na pewno fachowa obsługa tego instrumentu, bo nie zamierzam się to bawić całe życie oczywiście. Także zaczynamy od tego dźwięku A. Musimy go sobie znaleźć. Z, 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 tak. Aha, i do tego jeszcze momento. Ja wspomagam się programem, który ułatwi mi. No, są różne darmowe, ja sobie jakieś tam ściągnąłem. Jak widzicie, tutaj faluje, bo dźwięki zbiera sobie. I jak uderzę w jakąś strunę, to wówczas ten dźwięk będzie tam pokazywał, jakim to jest przedziale potencjometrem, jaki to dźwięk wypada. I sprawdzamy, czy ten dźwięk powinien wypaść. Może w ten sposób, że na każdy tutaj klawisz, przynajmniej na większość z nich, przypadają trzy struny i one powinny mieć ten sam dźwięk.
E, można robić to dwojako, albo na przykład y, y, można na przykład dostroić jeden, y, ten dźwięk odpowiedni do, do tego potencjometra i do tej tabelki. I, i potem pozostałe dwie struny już można na słuch do tej pierwszej, lub jeżeli ktoś nie ma takiego słuchu albo jest mu ciężko, to dalej się sugerować tym miernikiem częstotliwości i według tego robić. Albo można jednym i drugim też, to też powinno pomóc. Ja postaram się zademonstrować, nie wiem, czy uda mi się ten telefon tutaj e, e, tak usadowić, żeby było coś widać, ale się postaram. Tak. Ten dźwięk mam ustawiony, to jest B trzy. Teraz bym musiał się przenieść troszeczkę wyżej na kolejną strunę. No, troszeczkę przyciągnąłem, ale tego nie. Tak. Ten dźwięk, jak widzimy, wychodzi nam bardzo podobnie, nie że tak samo. I tego właśnie szukamy. O to chodzi, żeby do takiego stanu rzeczy doprowadzić, żeby te wszystkie trzy dźwięki były takie same. Przy ciągnięciu tym delikatnym tym kluczem, ten klucz jest niewłaściwy, powinien być dłuższy i profesjonalny. Ja natomiast dobrałem sobie z warsztatu, co mam i to mi działa. Yy, teraz tak, po naciągnięciu, bo wyobrażamy sobie, że to jest wszystko metal, tak? Więc wiemy, że yy, przy odpowiednich naprężeniach, które wywołamy, yy, ten instrument może dalej pracować i lekko odbić, więc ja proponuję już yy, po dźwięku ustaleniu lekkie takie beznaprężeniowe, ale jednak troszeczkę cofnięcie tego stroika, żeby on nie odbił sam. I on tam te jakieś centy, tutaj się określa to w centach, ten dźwięk będzie się cofał na tej skali hercowej. Zapewne jednokrotne strojenie całego tego instrumentu nie powinno się udać za pierwszym razem. To znaczy to będzie się może trochę rozstrajało, albo można najpierw wstępnie nastroić, czyli te w ogóle zaczynam od środka i tam gdzieś tutaj, tutaj, może tak jak głowicę, tak? Tu trochę, żeby ten materiał naprężał się równomiernie. I, i fajnie, żebyśmy te struny ciągnęli z dołu do góry, niż jakby są za wysoko i wtedy opuszczać. Ja proponuję robić to z dołu. Te naprężenia lepiej wychodzą według mnie.
I staramy się tak właśnie od środka na boki albo na środku troszeczkę tu, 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 tu. Żeby to nie było, że robimy od jednej strony do drugiej, bo nie, to nie powinno wtedy działać. Eee, tak. Jaki będzie tego efekt? Nie wiem. Ale jeśli się uda, to Wam też się uda. I o to nam chodzi. Eee, tak. Powodzenia i na pewno się jeszcze odezwę. Aha, jeszcze jedno. Jak uda się to wszystko zrobić, nauczę się grać. Chociaż jednej piosenki, może na święta, bo się zbliżają. Także do usłyszenia. Jak poskręcam ten instrument i okaże się, że coś tam działa, to zademonstruję. Na razie dziękuję. Witam serdecznie. Więc po sześciu razach y, mamy wstępnie nastrojone. Y, do tego jest y, wymienione wszystkie filce i naprawiony młoteczek wadliwy, który będzie gdzieś tutaj. Y, wstępne strojenie pokażę. I tak dalej, i tak dalej. To na pewno to, co ja zrobiłem teraz, to zapewne tam niektórzy się już za głowę łapią. Ale to będą ci niektórzy, którzy się na tym znają lepiej i w ogóle się znają. Teraz będziemy montować całość i później będzie strojenie precyzyjne. Do tego będzie nam potrzebne trochę filcu na patyku, żeby wygłuszyć pozostałe struny, bo nie można wszystkich naraz, trzeba każdą z osobna. I tak to będziemy robić, ponieważ tak sobie myślę, że po złożeniu wszystkiego do kupy trochę naprężenia też się pozmieniają i to może się znowu rozstroić. Tak czy owak, mnie zajęło to sześć razy, żeby to doprowadzić do takiego stanu, jaki jest. A efekt i tak wciąż jest nieznany. Ale będziemy próbować, nie ma co się bać. E, tak. No to do zobaczenia po, po montażu i spotkamy się przy strojeniu końcowym. No więc te tu młoteczki tam, tam, tam zamontowane, zleperowane i w sumie nie rozstroiło się aż tak. I teraz powiem, jak jest.
I tam, tam, tam. No może to nie jest super zajebiście, ale gra. Gra i można y, dziecku, które będzie na pewno robiło tak. Będziemy się starać, żeby nie robiło tak, będziemy tłumaczyć, ale y, na początek myślę, że będzie git. Spróbuję się nauczyć jakiejś piosenki i później ją sobie y, zagrać. No a tymczasem życzę miłej zabawy Wam. Y, bo jest to skomplikowane, ale na nasze warunki i na nasze możliwości i, i na nasze początki myślę, że wystarczy. Pozdrawiam. No nie mogłem się powstrzymać. Słuchajcie, tutaj jest jakaś pani na YouTubie. Ona coś tam tutaj y, Beethovena tutaj pokazuje i jest po prostu masakra, super zabawa. Więc ja się tak bawię. Y, jakoś to było. Hmm. I, i to można sobie grać wszędzie zaczynać, bo to można stąd, yy, można też stąd. Fajnie.